Are you okay? <laughs> She's really fine. Ona nie piła, naprawdę. She's sober, right?
Nie wiem. Papucie starego! Już jak ma balls, Boże. Dobra. Mam egzamin na prawo jazdy. In 30 minutes. Jestem tak zestresowana. Nie wiem czego, jakby, no wiem, czego się spodziewać. <laughs> What the fuck? Nie wiem, co się w ostatnim czasie dzieje, ale się tak wszystkim stresuję. Raz nie zdałam. Teraz jadę. Nie umiem nic. A zdałam jakiś cute, patrzcie, jaki mam cute outfit. Do tego Timberlands i wychodzimy. Nie wiem, czy Timberlandy to dobre buty na prawo jazdy, jak w nich nigdy nie jeździłam, ale ostatnio jak miałam samby, to zaciął mi się but i się zestresowałam i bałam się o tym powiedzieć. I jeździłam przez 45 minut z zaklinowanym butem. Założyłam jednak Birkenstocki, bo właściwie każde jazdy, które w nich miałam, było mi po prostu wygodnie w nich jeździć, były takie comfy. Boję się trochę, że mi się wyślizgnie noga. Ja się normalnie tak nie stresuję, naprawdę nie wiem, co się dzieje po prostu teraz ze mną. Ja od środka <laughs> czuję taką ekscytację, taką adrenalinę, jakbym zaraz miała wyjść na planszę i wystartować z nowym układem. Głos mi się w ogóle jakoś dziwnie drży, ja nie wiem, co się dzieje. Zobaczymy się już następny, o Boże, następny kadr będę wiedziała, czy zdałam, czy nie. Dobra, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Zdałam. Nie, generalnie, znaczy, to był cud. Pozdrawiam pana, nie mam bladego pojęcia, jak pan się nazywa, bo byłam zestresowana na początku, że proszę pana, jest pan przekochany. Oczywiście wszystko zrobiłam poprawnie, tak? Zero naciągania. Zdałam to! I co, hejterzy, i co? I za niedługo zarobię na YouTube jeszcze. To się powodzi w życiu. Patrzcie, na dowód. Pozytywny. Co prawda z wielkim minusem pan powiedział, ale powiedział, że mu się podoba moja ksywka Lola, jak się do mnie zwracał przez całą przejażdżkę. I że mu się podoba moja energia. I dał mi to prawo jazdy, kurwa, ja! To jest najlepszy wybór, jaki mogę mieć. Żadne samby, żadne Timberlandy. Papucie starego! Papucie starego! Dziś zagram sonatę numer. Nie mam bladego pojęcia, bo nie mam bladego pojęcia i nie mam bladego pojęcia. Hello guys, welcome in today's episode of me trying to play piano, czyli jak upokorzyć się w internecie, część pierwsza. Generalnie jest godzina 4 nad ranem i Moja mama aktualnie śpi. Ja wyglądam, jak wyglądam. Natomiast przyjechałyśmy do domu rodzinnego i pierwsze co jak zobaczyłam na fortepian, mówię, ja pierdzielę. Zobaczymy, czy pamiętam, jak się gra w laskotek na płotek. Potrafię grać w laskotek na płotek. W trakcie mojej całej przygody uczenia się gry na pianinie nauczyłam się klikać to i klikać czarne. Stwierdziłam, że pora rozwinąć tą pasję. I skoro i tak już jestem obsessed with Top Gun i obsessed with Miles Teller i obsessed with Rooster i obsessed with everyone with wąs, to pora, by nauczyć się wspaniałej piosenki, jaką nie jest Great Balls of Fire. Zobaczcie, jak mi idzie. Oczywiście nie oceniamy mojego ustawienia ręki, bo to jest jakaś żenada. Wiadomo, trzeba czegoś zacząć, bo trzeba jakoś progresować, nie? You shake my nerve and you rattle my head. Too much love drives a man insane. You broke my will, oh what a thrill. Goodness God, those great balls of fire. Generalnie współczuję mojej mamy, przepraszam cię, mamo. Goodness gracious, great balls of fire. Nie wiem, czy to jest dobrze, ale życzcie mi powodzenia jutro. Hello, taki jest stan mój poranny po nauce gra gry na fortepianie. Jestem totalnie dead. Totalnie dead. Ale tak totalnie dead. Ale nie odpuszczamy, nie odpuszczamy, widzowie. Zobaczmy, jak po tej nocnej nauce, co zostało mi w głowie. You shake my nerve and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. Czy ja brzmi jak Billy Ray Cyrus? Goodness gracious, great balls of fire! Nie, to już zaleciało taką myszką Mickey. Oh my god, what the fuck. Mały update situation. Situation. Umiem tak, dalej troszeczkę pograć. Nie znam tekstu. Aj! Już mi się włącza tryb zdenerwowania. Ja jestem najbardziej niecierpliwa do rzeczy, które ja się muszę nauczyć albo które ja muszę zrobić. To, co ja robię, ja już bym chciała na już. Ja bym chciała wszystko umieć. Pozdrawiam wszystkich.
Jesteśmy w pięknej Łodzi, której Laura nienawidzi i ją zawsze hejtuje. Jestem cała mokra, ponieważ Laura wpadła na genialny pomysł rzucania się śnieżkami, a jak zobaczyła, że pada śnieg, to była mega happy, jak takie małe dziecko po prostu. <laughs> No właśnie widać po niej, widzicie?
Patrzcie, jak on się cieszy. No patrzcie. No. I kto oberwał? Matka, jak zwykle. A my co robimy z mamusiami? Kochamy je, tak? Kochajmy się, szanujmy wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, które już minęły.
W torbie śnieg. Widać.
Przed chwilą powiedziałam do Laury, nie masz psychy zrobić tu aniołka.
Bombastic side eye.
Kochani widzowie, tak właśnie wygląda zabawa z Laurą w śniegu. Nie róbcie tego, bo skończycie źle.
Wiesz, nie wiem, w którym momencie kalka przyszedł w drill, ale niech będzie.
Are you okay? <laughs> She's really fine. Ona nie piła, naprawdę. She's sober, right?
Nie wiem. Oh my god, idziemy tam, idziemy tam. Mamo, ja chcę na konika. Pójdziemy na konika.
Oczywiście, dla ciebie wszystko, dziecko.
Chyba nie możemy. To jest, wiesz co, aha. Po prostu dla inteligentnych wejście, tak? Chodź do tego zaprzęgu tam czarnego. O, Boże, stara! Patrz na tego konia! Oh my god, ale to będzie mokre. Chciałam powiedzieć, że jak ma to ciężko mokrą dupę, ale...
Wypoleruj. You're insane.
Jesteś jak na byku! A ja nie wiem, czy oni mi za to praw autorskich nie dadzą. <gasps> Ale jakby dali, to by były szuje. Pa, parara, pa, pa, pa. Update'cik szybki. Trzeci dzień tutaj. Pojawiła się nowa piosenka. To chyba na tyle z nowości. Najpierw przypomnimy sobie Great Balls of Fire. Fire. Gotowi? Znacie to? Znacie? No to jedziemy. You shake my nerve and you roll my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I thought that love 'cause I thought it was funny, but you came along and you pulled me, honey. I changed my mind, that love is fine. Goodness gracious, great balls of fire. Teraz zaprezentuję nową piosenkę.
Jest przed Wigilią i uczę się grać z tym na dole czymś i przeżywam moje fałdki na brzuchu. Oczywiście, co robimy? Uczymy się nowej piosenki, także posłuchajmy, co mamy. Nie mamy za dużo. Yo, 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 yo. To nie tak, że powinnam pomóc przygotować Wigilię. To wcale nie tak, to tak nie działa przecież. Ja po prostu im pomagam przygotowywać akompaniamentem, powtarzającym się źle w dodatku. Hello. I actually refuse to believe that is my camera. Like, officially, I have my own camera. What the fuck? Jest dzień po Wigilii, jest 25, właściwie są święta same, 25 December. Boże, tak się cieszę, tak się cieszę, oh my god, no, nie jesteście w stanie zrozumieć, jak bardzo. Ale ja teraz rozumiem, czemu ci wszyscy ludzie patrzą w podgląd, a nie do aparatu, bo tak nagrywam telefonem. Się muszę patrzeć w obiektyw, bo nie mam podglądu. A tak to jak nagrywam przodem, tak jak większość osób, które nagrywa telefonem, patrzą się na ekran, a nie w kamerę. I wtedy jest ten sam efekt, tak jak z kamery, że się patrzy w podgląd. Ale to jest w ogóle crazy dla mnie, crazy, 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 crazy dla mnie. Boże, mam własną kamerę. Będę teraz tworzyć takie materiały różne. Ja nie mówię o vlogach, ja mówię o wreszcie rozwijaniu mojej pasji największej od 2 lat chyba. Strasznie bym chciała kiedyś nagrać teledysk. Nie kiedyś. Chciałabym nagrać teledysk, po prostu chciałabym nagrać teledysk. Także jeśli jesteś chętny i szukasz kogoś, kto ci nakręci teledysk, hit me up. Możesz to zrobić na Instagramie. To wcale nie była autopromocja. Także jest co robić. Boże, nie mogę się uspokoić. I have my own camera. Nie mogłam tego odpakować, mi było tak głupio. Tak mi głupio było. Wczoraj się popłakałam ze szczęścia i to jest spełnienie mojego marzenia. Ta kamera była moim marzeniem i po prostu była moim marzeniem. Boże, wszystko widać. Każdą zmarszczkę będzie widać. Każdy mój niezmyty makijaż z dnia wcześniej. Muszę się też nauczyć funkcjonować z kamerą. Ja nie umiem normalnie, wiecie. Przede wszystkim nagrywać vlogów, takich filmów siebie kamerą, bo to jest dla mnie coś nowego, coś dziwnego. Dzięki Bogu, że jestem leworęczna, bo trzymadełko jest po tej stronie, więc jak trzymam... A, nieważne.
Chciałam wam zrobić update fortepianowy. To, co słyszycie, albo słyszeliście, albo będziecie słyszeć, to jest mój brat grający aktualnie, natomiast ja wczoraj zagrałam już tak, Back to Black, oczywiście tam na YouTube sobie puściłam i lecą nutki i gram po prostu. Na jedną rękę na razie, co prawda, troszeczkę na dwie, ale no jak na to, że ja, ludzie, ja gram 3 dni dopiero, ja nie wiem what the fuck w ogóle is going on with fortepian. Bruno Marsa też się poduczyłam, When I Was Your Man, to wam grałam. My Way już umiem całe, Franka Sinatry. Zestresowała się. Będziesz na vlogu, babcia.
Ja?
No.
O kurczę.
Możesz się przywitać też?
Ach tu, do kamery. Aha.
To się możesz przywitać.
Wow. Hello, to ja. Babcia Mila.
I love the love, 'cause I thought it was funny. But you baby love, can you hold me, honey? I just know mine, this love is fine. Goodness gracious, great balls of fire.
Ogłosimy przerwę.
To jest Brutus, poznajcie się. Dostał ksywę Brutus, bo miał być najgorszym, najbardziej agresywnym, a jest najmilszy.
A jak ja mam do niego podchodzić, no?
Patrz, bierzesz go.
Po prostu połóż rękę, on sam ci wejdzie.
Leci, słuchaj, weź stój jak stoisz, po prostu stój jak stoisz. On ci naprawdę, ale on ci naprawdę nie chodź, dobra, no nie sraj się, chodź. Daj rękę, tylko trzymaj mocno, żeby on miał po czym przejść.
Most zrób.
Ale o jak on mi wbiegnie gdzieś.
Taki most zrób. Nie wbiegnie ci, daj łapę. No.
<laughs> Pogłasz go najpierw.
Tak, może zaczniemy od głaskania.
<laughs>
No on już chce na ciebie włazić, dawaj.
On bardzo ufa ludziom.
Ale ja jemu nie ufam.
Nerwus miał bardzo ciężkie dzieciństwo.
O.
<laughs>
Ale mnie liże.
Ej, polubił cię już w takim razie.
On mi gryzie paznokcie.
<laughs>
Ła, ła, ła. No jak to ty zrobić?
I teraz masz tak, 3 akordy, 3.
No wiem. 3, 4.
Kurde, muszę stąd iść po prostu, bo mam do roboty dużo rzeczy i nie mam czasu na takie rzeczy, a mnie to za bardzo wciąga.
To przynieś.
Kurde, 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 kurna, kurry. Słabo, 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 suavemente. You broke my will. Okej, dupa, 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 dupa blada, Jezus Maria. Kurde, blade, moszka, bele moszka, boż blaszka, mole baszka, blaszka, <laughs> baszka. Ja pierdolę. No i zjebałam. I się zgubiłam. Aj! Oh, what the fuck? Kurczę, blade, bele, mole. All along it was a fever.
Jak ty sobie w Gdyni dasz radę bez fortepianu?
Nie wiem.